Dzień dobry. Znowu z Wami jestem Larisa Bulut na kanale Prawo w Norwegii. Dzisiaj porozmawiamy o takim temacie: szanse na wygranie w sprawach sądowych. Czy mają Polacy szansę, żeby wygrać pozew zbiorowy przeciw państwu norweskiego? Nasza kancelaria prawna Bulut i Co dostaje codziennie dużo telefonów i e, typowe pytanie od każdego klienta jest: jakie mam szanse na wygranie? Czy jest gwarancja, że wygram swoją sprawę? Powiem szczerze, że na te pytania po prostu nie jest możliwe odpowiedzieć. Jeżeli adwokat obiecuje wygrać sprawę i daje gwarancję na wygranie, to na pewno ten adwokat kłamie. Bo żaden adwokat nie może, żadna kancelaria nie może przewidzieć wyniku sprawy. Oczywiście można e, mniej więcej zobaczyć, jeżeli osoba ma doświadczenie, można zobaczyć, czy, czy mm, sprawa jest cała, e, czy jest sens walczyć się, czy do, dowody w sprawie, em, argumentacja prawna jest, e, mm, że jest, jest podstawa do, do, do walki prawnej, ale żadnej gwarancji, żadna kancelaria, żaden adwokat nie może dać, bo y, to nie od adwokata zależy wynik sprawy. Od razu powiem, że z mego e, doświadczenia po prostu e, nienawidzę dawać odpowiedź na, na podobne pytania. Czy są sprawy, czy, czy są szanse do wygrania? Oczywiście są. Czy jest ryzyko przegrania? Oczywiście jest, zawsze. Nie istnieje takiej sprawy, gdzie nie ma ryzyka procesowego. Czy jest szansa na wygranie przeciw e, państwa norweskiego? Dużo Polaków teraz zbierają pieniądze i chcieliby ruszyć tą sprawę e, przeciw państwu norweskiego, e, kiedy chodzi o restrykcjach e, z powodu pandemii COVID dziewiętnaście. Z mojego doświadczenia od razu powiem, że szansa zawsze jest, um, ale um, realistyczność jest, jest um, całkowicie inaczej. Sprawy przeciw norweskich instytucji niestety w sądach norweskich wygrać w prawie jest niemożliwe. To nie znaczy, że nie trzeba walczyć się. Oczywiście trzeba, Ale e, musimy też e, uznać ten fakt, że <clears throat> e, sądy norweskie e, zawsze są automatycznie na stronie państwa. Jeżeli osoba ze strony państwa mówi, świadek powiedzmy, że to jest czarne, to sprawa może, czy, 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 czy rzecz może być em, biała, ale jeżeli prywatna osoba em, argumentuje za, za rzeczywistość, to niestety e, szanse, że em, sąd będzie na stronie państwowej, są bardzo wysokie. Druga sprawa, która jest bardzo ważna w sprawie, sprawach restrykcji, w sprawie e, restrykcji wjazdu, kwarantanny i tak dalej, to jest, że sądy norweskie e, muszą być według praktyki sądowej oraz, oraz przepisów, sądy muszą być bardzo ostrożne, żeby powiedzieć czy zdecydować się, że jakiś przepis jest nielegalny. To po prostu są wyjątki w historii prawnej, kiedy sąd mógł w cały powiedzieć, że, że jakiś przepis jest nielegalny jako przepis. Ostatni argument według mnie, który, <clears throat> który niestety liczy się na, <laughs> na, na stroną państwa, to jest oczywiście wyrok sądowy z sądu apelacyjnego w sprawie Norwegów, którzy zakładali sprawy przeciw państwu norweskie, osoby, które mają takie hytki, kabiny w Szwecji i walczyli się za legalność, przeciw legalności tego przepisu, żeby, żeby ta kwarantanna ich nie, nie obowiązywała po, po przyjaździe z Szwecji. Niestety sąd apelacyjny. Wiem, że, że pierwszy sąd rejonowy zdecydował się i na, na korzyść osób prywatnych, ale sąd apelacyjny oczywiście napisał, że te restrykcje niestety są legalne, bo w tej sytuacji z pandemii to jest potrzebne, żeby ochronić życie i zdrowie nacji. W tym wyroku jest napisane jedno zdanie, że te restrykcje nie są ani przeciw praw człowieka, ani przeciw ym, przepisów e, Unii Europejskiej. Przez ten wyrok jedyna ostatnia nadzieja jest na Sąd Najwyższy, ale pytanie jest po pierwsze, czy ten pozew zbiorowy, apelacja będzie wysłana do Sądu Najwyższego, bo to bardzo dużo kosztuje, a po drugie jest pytanie, czy w całe um, Sąd Najwyższy zgodzi się rozpatrzyć sprawę, bo według prawa norweskiego Sąd Najwyższy ma taką, taką um, powiedzmy, swobodę, żeby oni mają prawo wybrać, które sprawy oni chcą rozpatrzyć, a które nie. Oni mogą po prostu od, odrzucić, odrzucić apelację bez, bez żadnych argumentów na tym podstawie, że sprawa nie jest wystarczająco na tyle ważna, żeby, że ma znaczenie dla, dla innych spraw. Ja osobiście nie e, uważam, że ja uważam, że e, pozew zbiorowy e, Polacy przeciw e, państwu norweskiego, niestety szansa na wygranie jest bardzo, bardzo niska. E, To jest prawie niemożliwe. Ja osobiście prowadziłam e, wiele spraw przeciw państwu norweskiego i niestety e, świadek z, pan, z państwowej instytucji może powiedzieć jedna rzecz, w dowodach może być całkowicie inna rzecz i w wyroku sądowym będzie e, napisano akurat to, co po, e, powiedział świadek ze strony państwowej. Walczyć się oczywiście e, zawsze musicie, ale e, niestety czasami musimy zaakceptować ten fakt, że e, wywalczyć sprawę przeciw e, państwowej instytucji e, w prawie niemożliwe. Niestety.